Witam wszystkich. Zapraszam do oglądania. Szukamy kozaczków czerwonych. Akurat proszę zobaczyć, tu mamy takie dwa śliczne, młode akurat, będą w sam raz. Tu, tam jest taki duży. Zaraz dojdę do niego. A to wygląda on z daleka starszy i dalej tu są mniejsze. Zaraz, tu, zaraz go znajdziemy. A tu, o, proszę uprzejmie. O, zobaczymy. O, jeszcze tu mamy niżej, tylko nie wiem czy ale pięknie się ustawił, tylko nie wiem czy dojście będzie do niego. O, tam, tam, tam kozaczek jest. Widać go fajnie. O, o, tu rośnie taki fajny. Czyściutki, zdrowiutki, młodziutki. Sam raz. Tu jest jeszcze jeden. Ale dostać się do niego, gdzie on się tutaj biedak. Och. Zaraz dojdziemy do ciebie. Koleżko sympatyczny. O. Proszę zobaczyć, jak śliczny. Fajny czerwony, super. Będziemy szli tu z boku, bo tu coś może będzie rosło. Tu jeszcze jest chyba coś. Nie, nie. No to z daleka widać. Czerwony, piękny. O, proszę zobaczyć. Sprawdzimy, czy będzie dobry. Idziemy dalej. Tu mamy pięknego. No już widać go z daleka. Biały kozaczek. Nie wiem, czy nie będzie robaczywy. No nic. Sprawdzimy go w domu.
Tu i tu mamy. Już go widzę z daleka. Ale troszkę wysoko jest. Leż. Zobaczymy, czy będzie zdrowy. No i chyba tu nie będzie. Chyba będzie niezdrowy. Coś mi się zdaje. Zaraz zobaczymy. Tak, niezdrowy, proszę zobaczyć. Nie ma sensu. Już go namierzam. O tu, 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 tu.
To jest mój.
Dobrze. O, Pawełku, tam masz po lewej stronie. Tam na wprost. O, proszę bardzo.
Chłopie, to jest niesamowite. To jest niesamowite smaczne.
Powinno być. Tu, tu, tu. O.
To są młodziutkie.
No właśnie i dlatego dobrze, dobrze, żeś powiedział, że akurat tutaj. Dobrze, że tutaj. O, proszę. W porządku, fajny. Można brać. A tu jest jakby prawdziwek, ale on jest już... Ta, prawdziwek. Ale niestety on już swoje przeszedł i jest już praktycznie tak, już jest robaczywy. Ale tu mamy kozaczka czerwonego, jak on się tu pięknie ustawił. Proszę zobaczyć pod tym. O, o, o jaki. O, gdzie masz brata? Ojej. O, dałem radę. Mam i brata. Czyli... Ale jeszcze nie koniec, jeszcze nie koniec, bo jeszcze tam widzę małego. Także jeszcze tego małego weźmiemy. O, dojdziemy tutaj. Malutki. O, co malutki będzie zdrowy. Superowo. Tak trzymać. Może tu gdzieś jeszcze gdzieś koło poda nas. Gdzieś coś rośnie, ale nie widzimy. Oj, tu widzimy. Tu są śliczne dwa czerwone kozaczki. O, już dojdziemy do nich. Zaraz momencik. No, proszę zobaczyć. Dwa. Na razie dwa. Jeszcze tam mi się coś przebija trzeciego.
Jeden i drugi. No to łodygę. O i tu mamy jeszcze fajnego. On tak zakryty fajnie, nic go nie widać. O, proszę bardzo. I on to się schował. Ale znajdziemy cię, przyjacielu. Ale niestety ten już będzie chyba tak. Ten już jest robaczywy. No to trudno. O, jeszcze tu mamy pięknego. Proszę zobaczyć, jaki śliczny. Też czerwony. Wszystko, wszystko tu blisko drogi. Może jeszcze coś popatrzymy, może coś dalej znajdziemy. O, tu też mamy jakiegoś, a prawdziwki chyba, albo czerwone, nie wiem, bo z daleka, a wydaje mi się, ale bardzo już objedzone. Nie wiem, przez ślimaki. Tak, przez ślimaki chyba. O kurczę. Jeszcze jeden. E, szkoda ich zostawić. No, proszę zobaczyć, jakie duże są poziomki. Ogromne poziomki. Tu jest jakiś kozaczek. Rośnie. Nie wiem, ale on jest chyba już starszy. Tak, już nic z tego nie będzie. Tak, widać, że już jest starszy, niech sobie rośnie. Nie będziemy go ruszać. O proszę, tu mamy, mamy teraz malutkie dwa czerwone. O, już się odbijają. Jeden jest tu. I tu jest malutki, ale zostawimy go, niech sobie ktoś inny z-, znajdzie.
Mamy, o tu mamy małego okaza. Zaraz pokażę Państwu dużego okaza. Ten to jest mały, malutki. Tu jest też mały. No proszę zobaczyć, proszę zobaczyć, malutki. No nie taki malutki, ale nie jest duży. Ale tamten, co zaraz pokażę, jest ogromny. On tam sobie stoi pięknie i czeka, aż do niego podejdę. I już do niego idę. To teraz jak tu wyjść? Pomalutku do góry. O! O, proszę zobaczyć, jaki okaz. Jest ogromny. Ale on jest na pewno już... Nie, korzeń w porządku. Robaczywy. Tak myślałem, że robaczywy. No i jeszcze tu mamy, tu mamy niedużego, <clears throat> małego, małego. <clears throat> O, już tu go. Do, do, doszliśmy. Nie widać braci, siostry, nie widać, nie widać. Ale spróbujemy z drugiej strony. Tu mamy na górze jakiegoś pięknego. No, dojdziemy do niego pomalutku. Ale ten to już jest robaczywy. Niestety, ale widzę następnego, tylko że do, dojść do niego jest kawałek drogi i niewygodnie. No nic, tym rowem pójdziemy. A go widzę, tutaj stoi. O! A jest zjedzony troszkę przez ślimaki, ale będzie. Tu dochodzimy, jeszcze mamy jednego czerwonego kozaczka.
O, chyba nie będzie zdrowy, bo już widać, że tutaj już coś go zaatakowało. Szkoda. Zresztą przekroiłem, proszę zobaczyć. Także. Oj, tu też widzimy czerwonego kozaczka, ma młodego. A sobie pięknie rośnie. Mamy jeszcze jednego czerwonego, już widać go z daleka. Tylko musimy do niego podejść kawałek. A tutaj, o, proszę spojrzeć. A tutaj na tym grzybie ile much siedzi, proszę zobaczyć. Co to za grzyb, że te muchy go tak lubią? Tu mamy białego kozaka, ale on już jest, już jest przestarzały. No, tu mamy, zaraz, zaraz pokażę. Widać go z daleka, tylko nie wiem czy... O, już jest zepsuty. Już nic z niego nie będzie. Już w stanie rozkładu. Tutaj też wiekowy. O, widać. Już się nie nadaje. Ale pokazuję, żeby było widać, że są grzyby. Tu mamy grzybeczka. Nie wygląda na prawdziwka, ale nie wiem, czy na sto procent, czy się nie mylę. Zaraz się okaże. Tak, prawdziwek. Prawdziwek fajny. O, nie fajny. No, tutaj rośnie prawdziwek. On już jest u, też już stary. Niestety warunki są niesprzyjające. Deszcz pada dzisiaj. Może nie aż tak duży. Taki delikatny. Ale już buty przemoknięte.
Także dobrze, szukamy dalej. Tu jest biały kozaczek, to go weźmiemy. A chodź, chodź do tatusia. Bielutki, o, w sam raz pasuje. Tu mamy następnego kozaczka. Robaczywy niestety. No cóż. Tu widzę, coś rośnie, tylko chyba malutki. Chyba kozaczek, mam nadzieję, że kozak. No nie wiem, zaraz zobaczymy. Tak. Kozaczek. Malutki. Tuż też widzimy okaza, zaraz za chwilę dojdziemy do niego. On też tak. Ale bracie się tutaj. Ale proszę, tu jest jeden. No nie wiem, czy on będzie. Coś mi się wydaje, że też nie spełni oczekiwań. Będzie robaczywy, ale sprawdzimy zaraz. Jeszcze tam kozaczka widzę. A gdzie on się tam chował? No jest. Proszę. Zobacz, jak rośnie. O! Mamy kozaczka. Zaraz sprawdzimy tamtego. O. O, i tu jeszcze doznaleźliśmy. Natrafiliśmy też na małego czerwonego. O, proszę, jak się schował. Mamy cię. Mam nadzieję, że będzie zdrowy, ale widzę, że już po korzeniu, że nie bardzo. No nic. O, odwracamy się i jest z drugiej strony. Jeszcze ma brata. O, proszę bardzo, tutaj.
No i też korzeń widać. Proszę zobaczyć. O, już jak jest robaczywy. Szkoda. Niestety. O, tu widzimy. Już widzę go z daleka. Też czerwonego kozaka. Zaraz do niego dojdę. Tu też takie miejsce nie jest bardzo przyjazne. Trzeba uważać na te kamienie, bo tu można sobie krzywdę zrobić przy schodzeniu. O proszę, jak pięknie rośnie. To nam jest taki fajny strumyk. Zawsze tu coś się trafia. O, zobaczymy. Może będzie, nie będzie zdrowy, to co się go... Może będzie wszystko w porządku z nim. Na razie to zobaczymy. Tu mamy następnego okaza, ale już widać, że wiekowy. O, proszę zobaczyć. Niestety tu jest też fajne miejsce. O, tam jest kozaczek. Nawet dwa. Jeden jest tu, a drugi jest po drugiej stronie. No ale niestety ten już nie nadaje się, a ten drugi, ten drugi to samo. Tu mamy następne dwa kozaki, ale też chyba się nic z tego nie będzie. Spróbujemy jednego. Spróbuję jednego ukroić, ale mamy czerwone, proszę, jak ładnie rosną. Dwaj bracia. No, trzeci z boku. No, to jest super. Trzy kozaczka też weźmiemy, sprawdzimy. Ale nie. Kozak jest robaczywy. Jeszcze tu mamy w takim miejscu rośnie, że ani dojść do niego. Czerwony kozak. No.
Oj, proszę zobaczyć, jeszcze tu taki malutki. O, kozaczek. Weźmiemy go, bo tutaj akurat może nikt nie przyjść, on się zmarnuje. Tu jeszcze znaleźliśmy takiego, o tutaj jak się fajnie uchował. Myślał, że go nie znajdziemy. Znaleźliśmy. O, tu jaki piękny mnie, ale gdzie on tutaj? Jak go tutaj wyciągnąć teraz? Nie, nic z tego nie będzie. Przestarzały. O, tu jeszcze mamy dwa śliczne. Tylko nie wiem, czy już nie przestarzałe, ale spróbujemy do nich dojść. O, proszę zobaczyć. Robacz. Ten drugi już nie będę go nawet dotykał. On już jest przestarzały. To też jest przestarzały już. Nie ma sensu go nawet ruszać. O, poszukamy teraz, dojdziemy do tego czerwonego kozaczka, bo on się tak ładnie schował. Myślał, że go nie znajdziemy. A my, o, a to jeszcze nie jeden. Proszę bardzo, tu jest jeden. Ale tam mamy jeszcze dwa, tylko że kurde, w takim miejscu, że ja nie wiem, czy dojdę. O, pokażę tylko gdzie. O, widać tam cośkolwiek. Ale jak do nich dojść? Może jakoś się uda. Spróbuję. Oj. To powiem szczerze, że trzy. Ten to już jest przeterminowany. Ten drugi też. I ten trzeci chyba też będzie. Nic z niego już nie będzie, ale sprawdzimy od niczego.
Tu są krzaki niesamowite. Deszcz nie przestaje. Warunki spartańskie, ale nic, działamy. Pokażę na koniec, jakie grzyby żeśmy znaleźli. Zgodnie z obietnicą pokazuję teraz, ile żeśmy nazbierali dzisiaj. Proszę zobaczyć, same czerwone. Prawdzików może nie jest za dużo. Czerwone, białe. O, i tu mamy o, tego szczęśliwego. Tata, mama i małe dzie- dzieciątko. O, proszę zobaczyć. Dwie godziny czasu. Także dziękuję. To wszystko na dziś. Zapraszam do subskrypcji. Może uda się w przyszłym tygodniu coś nagrać.
Ale dużo nie ma, bo to kozonki te to nie ma dużo.
Do usłyszenia.
Go zjadły same.